Serdecznie witamy wszystkich hodowców i jak widzimy na pierwszym planie kolegę Ryszarda Żółkiewicza, czyli jesteśmy w miejscowości Rzędowice. Mamy dzisiaj środę, to jest chyba 4 września już, tak?
Tak,
4 września i koledzy tutaj Kostorz Żółkiewicz organizują trening gołębiom młodych. Tutaj kolega Ryszard został, tutaj pilnuje przylotu gołębi, tam jest zegar włączony, tak?
Tak, Unikona, no, zegar jest włączony.
Unikona macie oczywiście, przypomnijmy. A kolega Jerzy pojechał z gołębiami wypuścić.
Pojechał z gołębiami. Tak.
Pojechał już jakiś czas temu, także teraz czekamy na przylot. Zobaczmy, tutaj są przygotowane już wloty, otwarte są. Także na jaki dystans pojechał Jerzy z Jezawiec?
25 km.
25 km, tak? A w którego kierunku?
Tak.
Z tego, co normalnie puszczacie?
To co lecą gołębie lecą, no po kierunku.
Tak, czyli wy z zachodu puszczacie.
Zachodni, tak.
Tak. I tutaj tak często, jak często wykonujecie takie loty w tygodniu?
Dwa razy.
Dwa razy. Dzisiaj to w środę i
I w czwartek, albo we wtorek, zależy jak jest lot, nie?
w czwartek. W zależności kiedy lot jest. Słuchaj, zobaczmy, kolega jeszcze w ręku ma co to? Kołatka taka, tak?
<laughs> Tak.
To do przywabiania.
Do przywabiania gołębi, no, że tak jest.
Każdy ma swój jakiś sposób tam. My widzieliśmy hodowców, z reguły mają wiaderko z jakimś tam karmą. Kolega, pamiętam, Jarek Wożała, w zeszłym roku, kiedy na lotach gołębi młodych gościliśmy u niego, to miał taką puszkę, jeszcze przywiózł ją sobie z Zabrza, lotuje, przypomnijmy teraz tam w miejscowości Korne, to jest oddział Kościerzyna, on miał puszkę z kamyczkami takimi, to jeszcze ze Śląska była pamiątka, a tutaj widzimy, kolega Ryszard trzyma w ręku kołatkę. No to my teraz czekać będziemy na te gołębie.
Taką gładkę.
Powiedzmy jeszcze, ile tych gołębi puściliście dzisiaj na lot?
Dzisiaj 76.
76. To wszystkie jakie były?
Tak, to są dwie drużyny, nie? Jedna stożka, jedna jest stożka.
Dwie drużyny. Ale to są wszystkie kompletnie, czy jakieś zostały u was?
Tak.
Nie, wszystkie.
Nie, wszystko jest komplet, no.
A dużo gołębi teraz straciliście ostatnio na tych lotach gołębi młodych?
9.
9, tak? No zobaczmy ile dzisiaj przyleci. Tak, tutaj popatrzmy, tak to wygląda. No i będziemy czekać na przylot gołębi. I pojawiły się gołębie, przyleciały wielkim stadem. Widzimy, kolega Ryszard bierze je, woła tą kołatką. O, zobaczmy, one tu krążą. O, przyleciały w takiej dużej grupie, już jeden siada na dachu. Zobaczmy, pięknie to wygląda. O, jeszcze sobie kilka kółek robią. No, zobaczmy. O, cała grupa. Ile są w bardzo dobrej kondycji. Zdrowe. Sobie teraz chodzą, tutaj za plecami słyszę, zegar je odbija. Także za chwilkę zobaczymy, ile ich wszystkich przyleciało. Ale to chyba będzie już właśnie cała ilość, bo tak jak kolega Ryszard mówił, tych gołębi było 68 czy 9 wypuszczonych. Także zobaczymy zaraz. O, tak wygląda właśnie trening. Jeszcze ostatnich kilka gołębi wchodzi.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Za chwilę się zapytamy, co tam miał przygotowane w karmikach i w pojemnikach dla nich.
Chodź, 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 chodź.
O.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Tak jak wspominałem, każdy ma jakąś swoją metodę na przywoływanie. U jednych to jest dzwonek, jak u kolegi Oleksiaka.
Chodź, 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 chodź.
Są tu różnego rodzaju wiaderka z karmą, puszki z piaskiem, z kamyczkami, a kolega Rysiek, tak jak pokazywaliśmy, ma kołatkę taką.
Chodź, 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 chodź.
I ostatnie dwa gołębie z tej partii, która przyleciała. Teraz sobie zerkniemy na zegar, ile wszystkich jest.
Chodź, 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 chodź.
No.
Ten zawsze nie chce wejść.
Taki maruder.
To jest taki maruder właśnie. On jeszcze i potrafi wyskoczyć, nie?
Aha, wejść i wyskoczyć.
Wejdzie i wyskoczy przez ten, nie? Nie ma nic, nie?
O, ale już wszedł teraz.
Nie ma?
Proszę?
Nie ma nic?
Więcej nie ma już, nic nie siedzi. Dobrze, widzimy. Co tam w pojemnikach, Ryszard, miałeś przygotowane dla nich?
Co?
Co tam w pojemnikach? Normalnie elektrolit? Woda nie, sama woda.
Dzisiaj mają ten, jodynę, nie?
Aha. A do karmy coś, do karmy też?
Eliksir. Nie, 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 teraz mają drobne nasionko.
Mogę tak pokaczać tylko, jak kolegom wygląda?
No, można.
O.
Drobne nasionko, nie?
O, zobaczmy. Tak tu widać. Widzimy radio charakterystyczne w tle. Słychać, które zawsze tutaj działa. O, i sobie te gołębie jedzą. Spokojnie. No. Tam zamknięte jakieś macie?
No, to są takie te, co nie latają.
Aha, rozumiem. Tu widzimy, tak to wygląda gołębnik. No i widzieliśmy, jak wyglądał trening tutaj zorganizowany przez spółkę Kostorz Żółkiewicz.
Tak.
Zobaczymy tylko jeszcze, zobaczymy tutaj w domku, zobaczymy, ile przyleciało. 34 na 34, a druga drużyna będzie miała pewnie też pełno. Zaraz zobaczymy. O, i wrócił ksiądz Jerzy, który je wywoził. Przyszły piękną grupą, dosłownie przed chwilką. Z jakiej odległości były puszczane? Rysiek nam mówi 25 km.
No, powiedzmy 30 gdzieś tak, 30.
30. To niewiele się spóźniłeś po nich.
No, nie dało się szybciej, ale wiedziałem, dzisiaj jest taka dobra pogoda, miały lekko pod wiatr i no i widać, że są.
Tutaj właśnie widziałem 34 na 34 na jedną drużynę przyleciało, taka druga, bo tu dwie drużyny kursowało.
Tak, zgadza się.
A możesz zobaczyć, ile tam druga drużyna? Bo tutaj Rysiek mówił, że chyba 68 gołębi razem było.
Dobrze.
Czy 69? No, tu zobaczymy teraz. No tutaj sobie tam spokojnie, tutaj wszystko rejestruje, odtwarza, odczytuje z pamięci. Za chwilę będziemy widzieć.
Powinno być ich 26, chyba tu 25.
Bardzo ładnie taką całą grupą przyleciały. Oj, tu jest 25 na 25, tak?
No, czyli tam jeszcze pojedyncze chyba brakują dwa.
Brakuje.
To nie, o, tutaj dolatuje. Jeszcze jeden właśnie.
Jeszcze jeden.
O, to jest właśnie ten brakujący z tej drużyny Stożka.
O, kołatkę też już rozgryźliśmy pod nieobecność księdza Jerzego.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Rysiek nam tajniki zdradził trochę. I jeszcze, a nie, to i czyjeś inne.
Tak, jeszcze i te brakujące dwa z Zawadzkiego.
Chodź, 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 chodź.
Aha, i widzimy tak jak...
Sobie tu latają po prostu, z tymi się połączyły od sąsiada i chciały być Tak jest.
Aha, bo sąsiad też wypuszczał.
Nie, sąsiad ma wypuszczone po prostu i się z nimi tu połączyły.
Aha, wypuszczony. Dobrze.
Jeszcze Rysiu ostatnia trójka, także.
Także tak wyglądał właśnie trening tutaj u spółki.
Chodź, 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 chodź.
Teraz powiedzmy jeszcze tutaj lotów tutaj, ile jeszcze wam zostało do końca?
No zostały po 3 loty w każdym oddziale, także.
Po 3 loty i Stożku i tutaj w oddziale Rzędowice. O, popatrzmy, te ostatnie gołębie właśnie siadają. Kolega Rysiek nawołuje, a my możemy zakończyć naszą relację tutaj z treningu, który się odbywał w Rzędowicach u spółki hodowlano-lotowej Kostorz Żółkiewicz. Dobry lot.